Cześć! Dzisiejszy film miał być w formie odpowiedzi na Wasze pytania dotyczące mnie, ale stwierdziłam, że wiele osób e, chciałoby wiedzieć, e, dlaczego tutaj jestem, więc rzuciłam pytanie na Instagramie. E, na Instagramie spytałam się, co wolicie, czy pytania, czy dlaczego znajdują się w placówce. dziewięćdziesiąt procent osób wybrało, że mam opowiedzieć o tym, dlaczego tutaj jestem. I tak dziś jest. Tamten film oczywiście nie minie i w przyszłości dowiecie się um, odpowiedzi na Wasze pytania. Więc e, chciałabym na początku powiedzieć kilka informacji. E, w pogotowiu, do pogotowia trafiłam, gdy miałam e, czternaście lat, czternaście piętnaście lat. Mm, czyli znałam moich rodziców, zanim trafiłam. To już jest <laughs> odpowiedź na Wasze pytanie, od kiedy jestem i czy znam swoich rodziców. Mój tata był alkoholikiem. Oboje wychowywali się w rodzinie, w której nie było miłości, nie było ciepła. Um, nigdy nie były okazywane uczucia. Jedyna um, metoda <laughs> okazywania uczuć to były kary. I tak samo działo się w naszym domu. Czyli moje dzieciństwo było dosyć szczęśliwe. Czułam się dobrze i dobrze je wspominam, tak mniej więcej do dziesiątego roku życia. Um, następnie właśnie odczuwałam ten brak ciepła, um, brak rozmowy o uczuciach. W moim domu nigdy nikt nie usłyszał, że ktoś kogoś kocha. Nigdy nikt nie był przytulony. Nigdy nie było bliskości. Um, Jedyne, jakie emocje w naszym domu były, to były tak jak i u nich, czyli kary. Kary, czyli byliśmy bici um, kablem, ręką, zależnie od sytuacji, co było pod ręką. I to była jedyna, y, jedyny moment, kiedy były okazywane nam uczucia, czyli uczucia złości, niechęci. Zawsze nasza rodzina była biedna. Utrzymywała nas głównie mama. Tata dołożył czasem trochę pieniędzy, jeśli ich nie przepił. Mniej więcej, gdy miałam jedenaście lat, moi rodzice się rozwiedli.
Wiem, że teraz widzicie, że ja zerkam, po prostu spisałam sobie to wszystko, żeby wam opowiedzieć, bo nie da się tak opowiedzieć z głowy. Było bardzo dużo sytuacji złych, które może kiedyś opowiem, bo to, co dziś mówię, to jest cząstka mojej historii. To nie jest nawet jakaś część, to jest mała cząsteczka. <laughs> Jedna setna tego, co się wydarzyło w moim życiu. Dlatego zerkam, bo sobie spisałam trochę, jak to mniej więcej opowiedzieć, żeby było zwięźlej na temat, żebyście mnie zrozumieli, o co mi chodzi i dlaczego tutaj konkretnie jestem. Um, więc w wieku jedenastu lat moi rodzice się rozwiedli i od tego momentu, wydaje mi się, było gorzej. Um, moja siostra zaczęła wagarować i wyjechała do pogotowia opiekuńczego. Dwa lata później nastąpiło to w moim przypadku. Przez te dwa lata było tak źle i byliśmy tak biedni, że moja mama jeździła po śmietnikach i zbierała jedzenie, żebyśmy mieli co jeść, lub e, ubrania, żebyśmy mieli co nosić. Um, co gorsze było w tym wszystkim, że kiedy szłam do szkoły, ci ludzie wszyscy wiedzieli, te dzieci, że, że moja mama jeździ po śmietnikach, że, że, że zbiera jedzenie, że właśnie ubrania i wyśmiewali się ze mnie. Będąc w szkole słyszałam kilka razy: o, ja to wyrzuciłam, a teraz ty masz to na sobie. Było bardzo to smutne, więc um, przeżyłam dużo hejtu związanego z moją biedą e, w szkole, ale to może opowiem innym razem. Mm. Przez brak zainteresowania, ciepła, tej bliskości, której potrzebuje każde dziecko, zaczęłam e, wagarować, uciekać z domu, żeby chyba ktoś się mną zainteresował po prostu. Um, ale nie zadziało się nic takiego. Nikogo nie interesowało to, gdzie ja jestem, co robię, z kim jestem, oprócz mojej babci. Um, cudowna osoba, ale też teraz z perspektywy czasu widzę, że sama też nie doświadczyła samego dobra w życiu i też nie do końca wiedziała, jak sobie z tym dać radę, z tą całą sytuacją. Jedynym jej myślała, że to zadziała, był krzyk i, i, i wymuszanie. A ja miałam tak przez całe życie, więc to na mnie nie działało. Ja potrzebowałam miłości, żeby ktoś się do mnie zbliżył. Więc zaczęłam wagarować, uciekać z domu. Um, szukać bliskości gdzieś indziej. Tam, gdzie jej nie miałam, to szukałam gdzieś indziej, w innym otoczeniu, w innym środowisku. Um, no i to zaczęło sprawiać jakieś tam problemy mojej mamie, bo mieliśmy kuratora rodzinnego od momentu rozstania się moich rodziców, rozwodu. Um, I chyba nadszedł taki dzień w jej życiu, kiedy stwierdziła, że sobie nie daje rady, tak mi się wydaje, i przy kuratorze powiedziała, że nas nie chce. Że nie chce nas po prostu. Nie wiem. Um, I tak szybko i zwięźle opowiedziałam o mojej historii. Jak to się działo, że, że trafiłam tutaj. Nie chciałam opowiadać um, tego wszystkiego dookoła, co się działo, bo było dużo, dużo złych historii. Było tak, że musiałam sobie ułatwić w wieku czternastu lat sama jedzenie i, i nikogo to nie interesowało, czy mam coś jeszcze nie, tylko moją <laughs> kochaną babunię, e, która jest cudowną osobą, a reszta świata miała to gdzieś dokładnie. Um, patrzę, czy o czymś nie zapomniałam, bo mówię to tak szybko. Um, I chyba tu się opowieść kończy. Czyli dużo złych sytuacji, dużo, dużo braku <laughs> emocji. I chciałabym powiedzieć, żeby nie oceniać tych ludzi, nie oceniać moich rodziców, nie oceniać mojej mamy, nie oceniać mojego taty, bo, bo oni też wychowali się bez miłości, więc jak mogli tą miłość przekazać nam? Wiem, że niektóre sytuacje nie powinny się w moim życiu wydarzyć, że nawet nie usprawiedliwia ten brak miłości w ich rodzinie, bo, bo nie dać dziecku jeść i zostawić je na pastwę losu. Przez dwa miesiące, przez wakacje nie było mnie w domu. Byłam u babci, a moja mama nie zadzwoniła, nie zainteresowała się, gdzie ja jestem. Nie da się czasem niektórych sytuacji zrozumieć, ale wiem, że te rzeczy, które się wydarzyły, nie były bez powodu, że ci ludzie, mój tata wspaniały człowiek, ale chory, po prostu chory na alkoholizm, um, zachował się tak, a nie inaczej. Że moja mama przez to, że um, nikt jej nie pokazał, co to miłość, że zawsze było tak, że była gorsza, że nikt z nią nie rozmawiał. Ona też nie potrafiła tego przekazać mi, nie potrafiła przekazać to mojemu rodzeństwu.
I, i tak się to wszystko skończyło. Zdradzam wam dziś tą historię. Kawałek. Wiem, że szybko, bo to jest dużo emocji z tym związanych. Zdradzam wam dlatego, że wy dzielicie się swoją historią ze mną. E, I tak samo jak wy się dzielicie i dajecie mi zaufanie, ja daję wam <laughs> zaufanie, że, że moja historia jakoś na was wpłynie, że, że, że to jakoś na was zadziała, zmotywuje do działania, żeby zacząć rozumieć ludzi, że nie tylko powiedzieć, tak się wydarzyło źle i jest źle i powiedzieć, ten człowiek jest niedobry dla mnie, tylko chcieć zrozumieć, dlaczego ten człowiek był zły, bo w większości przypadków takich um, oni sami nie wiedzą, że są źli, nie rozumieją tego, bo nie zostali nauczeni. Oni nie wiedzą, co to jest i jak wygląda. Ja nigdy nie widziałam, jak wygląda prawdziwa rodzina ym, i pewnie nigdy bym tej miłości się nie nauczyła. A dzięki temu, że mam wspaniałego chłopaka i jego wspaniałych rodziców, wiem, co to miłość i wiem, jak wygląda prawdziwa rodzina i ją posiadam. <laughs> Posiadam dzięki nim, tym wspaniałym ludziom, którzy dali mi tą szansę nauczyć się i poczuć, co to jest prawdziwa miłość. Zachęcam do dzielenia się ze mną historią, jeśli tego potrzebujesz. Ja dzielę się swoją. Tu zostawiam kawałek mnie dla ciebie. Dziękuję, że jesteś. Um, dziękuję, że mnie wspierasz. I, i, i czyńmy razem dobro. <laughs> Więc um, takim akcentem żegnam się z wami. Wiem, że może ta opowieść nie spełniła do końca waszych oczekiwań, ale zrozumcie, że to są duże emocje. I, i tak wspomniałam o tym, że, że byłam frykaninem. Modna byłam, zanim wszyscy byli modni. <laughs> Czyli jadłam jedzenie ze śmietników, zanim to jeszcze było modne. <laughs> Więc y, dużo trzeba, żeby się przełamać i powiedzieć tutaj na forum. Ale myślę, że z czasem i wy, i ja się będę bardziej na was otwierać i będziemy mogli więcej o siebie, o sobie wiedzieć nawzajem. Dziękuję. Miłego dnia. Um, piszcie w komentarzach, co myślicie, jaka jest wasza historia. Odzywajcie się do mnie e, na Instagramie, na Facebooku. Mm, subskrybujcie, lajkujcie i bądźcie ze mną. Dziś może takim um, pytaniem na koniec jest pytanie, czym dla was jest miłość? Hmm? <laughs> Czego masz odpowiesz? <laughs> Do zobaczenia, cześć, pa!